Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, już może nie z Dota 2 dokładnie, ale jest to odcinek, jest to filmik, który ma ogłosić mały konkurs, może nie konkurs, ale losowanie, bo jeśli oglądaliście Legion Commandera, poprzedni odcinek z Doty, to wiedzieliście, że mówiłem tam, że zorganizuję taki mały konkursik na święta i będzie to losowanie, więc może nie do końca podpada to pod konkurs, ale to będzie uczciwe losowanie, gdzie każdy będzie miał identyczne szanse na zdobycie tego, co wam za chwilę zaoferuję. Słuchajcie, z racji tego, że jest zima, więc nawiążmy trochę do takich zimowych klimatów i chcę wam coś dać zimowego, że tak się zaplączę, ale o to chodzi. Słuchajcie, do wylosowania będzie ten oto set dla Mirany. Kiedyś go wylosowałem ze skrzynki, ze skarbu. Tak on się prezentuje i mogę już go oddać. Czas, który blokuje mi oddanie go komuś, minął, więc mogę teraz spokojnie nim handlować. No i osoba, która zostanie wylosowana, otrzyma ten set ode mnie, tak więc myślę, że set jest bardzo ładny, naprawdę bardzo różni się od takiego zwykłego setu, zresztą mogę wam to pokazać nawet. Tak wygląda Mirana normalna. Opa, napatrzcie się. A tak wygląda Mirana z tym oto setem. Bardzo ładna zmiana, duża zmiana, taka bardzo zimowa. Ten lew jest taki bardzo fajny, uroczy, więc myślę, że na pewno wam się spodoba. I słuchajcie, kiedy jest koniec konkursu? Koniec konkursu jest 24 w Wigilię i będzie to godzina powiedzmy 18:00. O 18:00 24 grudnia będą wyniki tego losowania. I tyle. No i słuchajcie, na koniec, jak zostać wylosowanym? Słuchajcie, napiszcie obojętnie jaki komentarz pod tym filmem, który teraz oglądacie. Obojętnie jaki komentarz. Z tym, że jest jeden warunek. Przed samym komentarzem napiszcie na przykład konkurs w nawiasie i nic więcej. Napiszcie konkurs w nawiasie i napiszcie to już, co chcecie dalej. Na przykład piszecie konkurs i tam dalej sobie piszecie ha, ha, fajny film i tak dalej, i tak dalej. Obojętnie. Tak więc, żebym ja wiedział, że dane komentarze chcą wziąć udział w konkursie, bo na przykład jeśli ktoś nie gra w Dotę, nie interesuje go Dota, ale obejrzy ten film, bo nieważne, to po co mam go losować, skoro ten item jakby przepadnie, prawda? Bo ta osoba nie gra w Dotę, więc osoby, które grają w Dotę, napiszcie konkurs, napiszcie komentarz i to naprawdę ułatwi mi życie. 24 o 18:00 będą wyniki i myślę, że takie małe, małe losowanie wam się spodoba, bo naprawdę nie wiedziałem, co wymyślić takiego, żeby... Nie wiedziałem, jak wymyślić lepszy konkurs, więc niech będzie uczciwe, klasyczne losowanie. No i tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!